Witajcie. Tradycyjnie przedstawiam raport dobowy z kasy fiskalnej. Udało się wysłać 18 przesyłek, co wygenerowało 334 zł przychodu. Dzień słabiutki, no ale jesteśmy przed wypłatą. Wszyscy Polacy są, no nie wszyscy, no ale większość Polaków jest przed wypłatą. Mam nadzieję, że po 10 przez tydzień będą żniwa. Wczoraj paczek nie miałem za dużo do zapakowania, więc postanowiłem, że przygotuję już sobie dokumenty dla księgowych. I teraz Wam powiem, jak to wygląda. Drukuję sobie wydruk z banku. Na przykład jest to 10 stron. Wszystkie przelewy sobie mniej więcej opisuję. Co kupiłem, jak kupiłem, gdzie kupiłem, za ile kupiłem, czy jest do tego faktura, czy jest do tego paragon, czy to jest nabite na kasę fiskalną. I każdy przelew dokładnie opisuję. Znaczy, no nie każdy, bo mnóstwo jest przelewów takich typowo jakieś tam kwota za pobraniem, jakieś tam coś tam, te wszystkie większe kwoty, no to wiadomo faktura, ale każdy przelew musi mieć opis i każdy przelew w mojej firmie musi być zaksięgowany. Czyli najpierw sobie opisuję wszystkie przelewy, a potem po prostu szykuję faktury. Czyli to, co kupiłem, to, co sprzedałem, to, co nabiłem na kasę fiskalną, jakieś tam koszty. Po prostu szykuję wszystkie dokumenty, opłaty podliczam na koncie bankowym i to wszystko muszę zawieźć 20 km do księgowych. Księgowych chcę zmienić księgowych, poszukuję innych, no ponieważ nie jestem zadowolony, tak to wszystko, wiecie, jak ja o coś się pytam takiego konkretnego, to otrzymuję odpowiedź, że mam się skonsultować z jakimś radcą podatkowym, bo oni to nie wiedzą, oni to tylko księgują, tak wiecie. Księgowi to podstawa firmy tak naprawdę, a ja wziąłem tych księgowych, bo kancelaria istnieje od 25 lat. Chcę zmienić księgowość i poszukuję księgowości internetowej, czyli chciałbym wszystkie faktury na bieżąco doładowywać sobie do systemu, wszystkie koszty, opłaty, jakieś amortyzacje i te sprawy. I znalazłem Infact. Księgowość internetowa Infact. Kiedyś, jak założyłem działalność gospodarczą, to było w 2013 roku, to moje pierwszy rok to właśnie korzystałem z tego Infaktu. Teraz od tego czasu już minęło 6 czy 7 lat. I nie wiem, jak oni teraz działają, ale widziałem, że mają bardzo fajną politykę, że mogę sobie wybrać księgowego, który będzie mnie obsługiwał. A akurat księgowy jest 20, jeden księgowy jest 20 km ode mnie, no i widziałem, że dość fajny, konkretny gościu. Muszę do niego zadzwonić, się z nim spotkać, czy by chciał poprowadzić moją księgowość. No i wtedy on będzie prowadził moją księgowość przez Infact. Czyli jak będę potrzebował jakiejś pomocy od Infaktu, no to Infact mi pomoże, no ale dodatkowo będę miał jeszcze księgowego. Zobaczymy, jak to się potoczy. Mówię, na razie jestem na etapie, no bo przenoszenie wszystkich ksiąg, tego wszystkiego od jednych księgowych do drugich, no to To będzie sporo roboty. Nie wiem, czy się nawet nie pokusić, żeby starzy księgowi zamknęli mi rok. No ale mówię, no nie wiem, myślę nad tym bardzo intensywnie, tym bardziej, że korzystałem z Infaktu. Możecie, jeżeli ktoś z Was korzysta z takiej księgowości internetowej, no to możecie mi dać znać. Może korzystacie z jakiejś innej, no może jakaś mała burza mózgów powstanie i coś mi tutaj doradzicie. Aktualny przychód po 6 dniach 2894 zł. Chcę Wam tutaj teraz przedstawić małą analizę konkurencji. Wartość sprzedaży 5609 zł w danej kategorii, w której sprzedaję. Jak widzicie, mój przychód bardzo jest malutki, 1000, tam nie wiem, 200 chyba złotych, nawet nie, 1100 zł jest. Konkurencja mi depcze po piętach. No, miałbym możliwości, żeby być tutaj wszystkich wymieść. Po prostu byłbym te 5600 przychodu, 4000 z tego powinno być moje. No ale towary nie dochodzą, także leżę i płaczę. Ale odzyskam tą pozycję i będę wam to pokazywał. Teraz chcę wam coś innego pokazać. Wdepnąłem, już kiedyś tam wspominałem, w nową branżę. Czyli przejąłem tamtą branżę. No widzieliście, jestem pierwszy, nie wiadomo jak długo, no ale uznaję, że tą branżę przejąłem, zrobiłem wszystko, co mogłem i teraz malutkimi kroczkami wdeptuję się w branżę następną. Widzicie, sprzedaż w ciągu 10 dni 26 tysięcy złotych przychodu. Tyle osiągnęli wszyscy sprzedawcy. Widzicie tutaj moją pozycję, mały pomarańczowy słupeczek, który z tego wszystkiego tysiaczka wyciągnął. Ilu sprzedawców jest przede mną? Raz, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 sprzedawców jest przede mną. I mam co do tej kategorii ogromne, ogromne plany, żeby być tutaj na pierwszym miejscu. Porobiłem już, jeszcze aukcji nie porobiłem, ale cały czas te zdjęcia. Myślę, że jutro może dodam aukcję. Zobaczymy, jak się jutrzejszy dzień potoczy. I chcę tutaj wymieść na maksa. Na razie tak zachowawczo idę, ponieważ był problem z zakupem elementów do tworzenia tego, co tutaj sprzedaję. Ale myślę, że już się wszystko ułoży, bo dzisiaj kontaktowałem się z tą firmą, która mnie zaopatruje, że już pomału ruszają, że jeszcze długi czas oczekiwania, ale że produkt będzie dostępny. Także jestem w niebo wzięty i mówię, przycisnę tutaj, przycisnę i zobaczymy, jak tą kategorię, zobaczycie, jak ją zdominuję, o tak. No i bieżące, szybkie podsumowanko. Szykowanie dokumentów do księgowych, no to parę godzin mi to zajmuje. Wiecie, drukowanie wszystkiego, poszukiwanie dokumentów. To jednak cały miesiąc jest długi, a jak to się robi raz w miesiącu, no to parę godzin to trwa. No i poszukiwałem tego nowego księgowego. Czytałem recenzje, poszukiwałem w mojej okolicy, coś tam udało się w tym temacie zrobić. Czas pracy 6 godzin.